W Sieprawiu pod Myślenicami doszło do tragicznego wypadku, w którym zginął 21-letni Dawid, a 17-letnia pasażerka walczy o życie. W poniedziałek 8 grudnia około godzina 15 kierujący Audi młody mężczyzna, wyprzedzając na ulicy Jana Pawła II, stracił panowanie nad pojazdem. Auto zjechało na pobocze i z ogromną siłą uderzyło w metalowy słup ogrodzenia. We wraku uwięzieni byli oboje nastolatkowie. Dawid został znaleziony nieprzytomny, w stanie krytycznym. Mimo długiej reanimacji nie udało się go uratować. Ranna 17-latka została w trybie pilnym przetransportowana śmigłowcem LPR do szpitala w Krakowie, gdzie lekarze walczą o jej życie. Na miejscu pracowali policjanci, strażacy, prokurator i biegły sądowy, zabezpieczając ślady i ustalając przebieg zdarzenia. Mieszkańcy okolic twierdzą, że 21-latek lubił szybką, brawurową jazdę i często nagrywał swoje wyczyny do mediów społecznościowych. Nie wiadomo jednak, czy podobnie było w dniu tragedii, dokładne przyczyny i okoliczności wypadku wyjaśni prowadzone postępowanie.